Cześć, witam serdecznie w 137 odcinku mojej serii. Było o jednym rosyjskim skandalu, przekręcie muzycznym, którego bohaterem była grupa Laskowy Maj. Był również drugi przekręt, który odbił się szerokim echem w światku muzycznym. Grupa Milli Vanilli, bohaterowie 137 odcinka mojej serii. Okazało się, że również kto inny wykonywał te utwory, a panowie tylko po prostu byli jak gdyby taką twarzą reklamową tego projektu, bo zespołem to ciężko nazwać, oczywiście był to projekt. Debiutancki album Milli Vanilli, zatytułowany The First Album albo All or Nothing, ukazał się w roku 1988 nakładem wytwórni Hansa, czyli de facto wytwórni, która wydawała takie gwiazdy jak Boney M, Modern Talking, Blue System i wielu, czy CC Catch. Natomiast tutaj mamy pierwszą płytę i notabene jedyną płytę w Milli Vanilli, dlatego że tutaj właściwie zanim ta płyta się ukazała, okazało się również wcześniej kilka maxi singli i tu rzeczywiście na tej płycie mamy największe przeboje tego projektu. Efektowne zdjęcie zespołu, wydanie oczywiście Hansy. Płyta również oczywiście ukazała się chociażby w Bułgarii czy w Rosji nakładem Balkantonu. Tutaj mamy ten First Press, numer katalogowy 209 458. Bardzo proszę, Hansa. 88 rok. No i tutaj, tak jak mówię, zostały zawarte największe przeboje zespołu, takie jak chociażby I'm Gonna Miss You, czy największy ich przebój Girl You Know It's True. Rzeczywiście ta piosenka zrobiła wielką furorę, dopóki nie wyszło na jaw, że panowie po prostu w studiu ruszali tylko ustami, natomiast resztę roboty robił sztab chórzystów. Moi drodzy, <clears throat> drugi album grupy ukazał się w momencie, kiedy grupa Milli Vanilli na dobrą sprawę już nie istniała.
Ta płyta to The Real Milli Vanilli, czyli prawdopodobnie nawet nazwa została zmieniona i ta płyta to The Moment of Truth. Ta płyta również wyszła w Polsce nakładem wydawnictwa MGM, natomiast oryginalne wydanie ukazało się w roku 1991. Więc mówię, no jak lata 90. to już spora rzadkość. Numer katalogowy 210 996. Płyta również przyozdobiona taką oryginalną kopertą wewnętrzną. Natomiast wydawcą ponownie była Hansa, bardzo proszę. Natomiast ta płyta, nie wiem dlaczego, na labelu jest rok 1990, na okładce jest rok 1991. Moi drodzy, to była próba jak gdyby wskrzeszenia, albo inaczej powiem, zarobienia jeszcze pieniędzy na tym jednym z największych przekrętów muzycznych w historii. Natomiast, tak jak mówię, grupa już praktycznie nie istniała. Przede wszystkim trzeba wspomnieć, że ta płyta została nagrana w całkiem innym już składzie. I to był taki, no powiedzmy sobie szczerze, gwóźdź do trumny tego projektu. Najpierw ten skandal, że panowie nie śpiewają, tylko po prostu, tak jak mówię, robi to sztab chórzystów, a panowie po prostu mieli tylko dobrze wyglądać w tym projekcie. Obecnie jeden z członków Milli Vanilli już nie żyje od ładnych kilku lat. Tutaj jeszcze raz okładka pierwszej i jedynej właściwej płyty The First Album All or Nothing grupy Milli Vanilli.